Cześć, z tej strony Azalia i witam Was w dzisiejszym filmiku, w którym pogadamy sobie trochę o kolorowaniu. Jest to pasja, którą ja miałam bardziej w dzieciństwie niż teraz, ale nadal posiadam pełno kolorowanek i kredek, więc chętnie Wam o tym opowiem. Dobra, więc ym, zacznę może od pokazania Wam, jaką udało mi się zgromadzić ym, kolekcję kolorowanek. To jest część, już chwytam drugą. O! <laughs> Okej, więc to są prawie wszystkie yy, kolorowanki, które udało mi się zgromadzić. Yy, I pokażę Wam później te, na których pracuje mi się najlepiej i te, których raczej nie lubię i dlaczego. A my teraz przejdziemy sobie do tego, yy, jak zacząć i co potrzebujecie na początek. Ja jestem zwolennikiem wersji, że yy, na początek wystarczą Wam zwykłe kredki, nawet z jakiegoś marketu. Yy, ja w ten sposób też zaczynałam i wiadomo, te kredki nie były super jakości, ale jeżeli zaczynacie, to nie potrzebujecie mieć yy, kredek za sześćset złotych, żeby pokolorować cokolwiek, nie? Yy, I polecam też nie kupować od razu tysiąca kolorowanek, tylko drukować sobie pojedyncze strony na drukarce domowej. Możecie wpisać w Google czy w Pinterestie, nie wiem, kolorowanka kwiaty, powiedzmy. I wyskoczą wam po prostu takie gotowe wzorce, takie strony, które możecie sobie druknąć. Ja w ten sposób też zaczynałam. Pamiętam, że u mnie były to kolorowanki Barbie. I na tym mi się najlepiej pracowało na początku. W ten sposób możecie też w łatwy sposób sprawdzić, jakie kolorowanki Wam pasują, a jakie niekoniecznie. Czy wolicie duże elementy i na przykład cieniować, czy małe elementy, ale zapełniać je jednolitym kolorem. Bo są różne techniki kolorowania, każdy koloruje trochę inaczej. Ja też na przestrzeni lat bardzo zmieniałam swój styl. I to też Wam pokażę za chwilę. Mam na przykład takie strony, które pokolorowałam jako jedne z moich pierwszych kolorowanek i później po latach do nich wróciłam i je odnawiałam już trochę lepszymi kredkami i przy innej technice. I tu Wam pokażę na przykład taki, taką, taki rysunek dwóch takich koliberków i to jest na pół podzielony obraz. Obraz? Nie wiem, kolorowanka, <laughs> obrazek, bo tylko pół na razie jakby odnowiłam, a to drugie pół jest zrobione tą, w cudzysłowie, starą y, techniką przy, przy innych kredkach. Ja też na przykład, jeżeli wiem, że jakiś projekt będzie mi zajmował więcej czasu, to tak jak na tym rysunku tam widzicie, przyklejam sobie karteczkę z numerami kredek, których używam.
Bo większość kredek ma y, numerację i jeżeli wiecie, z jakiej firmy używaliście kredek w danym, y, w danym dziele, to łatwiej Wam potem znaleźć, która dokładnie to była sztuka, y, która była tam użyta. W czymś takim pomoże Wam też taki, ja to nazywam próbnik kolorów. Ja to robiłam przy każdych kredkach, które kupowałam. Po prostu robiłam sobie jedną kartkę A cztery, którą dzieliłam na kwadraciki, pisałam numerek danej kredki i po prostu zamalowałam cały kwadracik, żebym wiedziała, jak ta kredka wygląda w rzeczywistości, a nie tylko po wyglądzie rysika. Tu też próbowałam robić, jak sprawdzać, jak się mieszają kolory, ale jak widać, cierpliwości mi nie wystarczyło, żeby zrobić jeszcze dwa rzędy i <laughs> zrobiłam tylko ten jeden. Po części. Pokażę Wam teraz kilka z moich prac i zacznę może od takich właśnie, które były robione kredkami jakimiś z supermarketu, z Biedronki na przykład. Tutaj mam też ym, kolorowankę zrobioną kredkami Bambino, kolorowania. No to myślę, że jest to coś, co każdy musi wypracować y, indywidualnie z czasem. To nie jest coś, co według mnie y, mogę Was nauczyć na zasadzie mm, teraz przyciśnij mocniej kredkę, a jak cieniujesz, to coraz słabiej, bo to są rzeczy, które wydaje mi się, że większość z Was y, albo wie, albo dopiero musi to samemu wypracować. Każda kredka będzie też pracować w inny sposób i będzie potrzebować innego, wiecie, nacisku, innego rozłożenia w przestrzeni, żeby na przykład się wycieniowała ładnie. Ale tak jak mówię, uważam, że naprawdę ładne obrazki jesteście w stanie zrobić jakimikolwiek kredkami. I no to też trochę ym, zaoszczędzi Wam kasy, bo po co kupować jakieś drogie kredki, jeżeli okaże się na przykład, że wcale nie lubicie kolorować. Jeśli chodzi y, o mnie i o moje kredki, to ja po, oprócz tych z Biedronki, z którymi zaczynałam, później miałam jakieś kredki Bambino, później miałam, pamiętam, jakieś takie bezdrzewne kredki, że to był jakby sam rysik. No ale z takich, w które już troszkę więcej zainwestowałam, to moimi pierwszymi to były Mondeluzy. To są kredki akwarelowe, czyli jeżeli zrobicie na przykład jakiś rysunek czy kolorowankę tymi kredkami, możecie później zwilżyć tą kartkę na przykład pędzelkiem z wodą i one się zmienią w taką farbkę jakby. I ja Wam to pokażę Wam w kolorowance Kwerkle właśnie chyba dwa takie rysunki, które zmieniłam powiedzmy na farbkę. I moimi już takimi ukochanymi kredkami są Faber-Castell Polychromosy, ale to są już kredki drogie. Ym, ale rzeczywiście, wiecie, widać w nich jakość, nie? No tym to się super koloruje i y, teraz jakby praktycznie wszystko, co koloruję, to y, koloruję Faber-Castellami.
I teraz jeszcze pokrótce Wam przedstawię tak na szybko y, kolorowanki, które posiadam i y, co o nich uważam. Y, I jakby zaczynając od takich może typów kolorowanek, to y, takie, które na pewno bardzo często znajdziecie w internecie, to są mandale, czyli tak jak Wam pokazywałam tą kolorowankę z kredek Bambino, to jest jakby po kole zrobiona taka kolorowanka, która jest symetryczna, jak ją podzielicie y, na części. I y, tego jest bardzo dużo. O, tutaj macie kolejną na przykład mandalę, ta już jest niepokolorowana przeze mnie. O, tutaj jest jakaś w części pokolorowana. Ja osobiście bardzo lubiłam w tych y, mandalach właśnie bawić się jakimś cieniowaniem, powtarzalnością kolorów albo wzorów. Ym, ale jest to taki pierwszy typ, który bym wyróżniła. Ja nie wiem, czy w ogóle mogę się wypowiadać na temat jakichś typów kolorowanek, ale powiedzmy. Później mamy kolorowanki od y, Johanny Basford i były to moje y, pierwsze w sumie kolorowanki. Świt Tajemniczy Ogród był pierwszy, a y, Zaginiony Ocean i Zaczarowany Las dokupiłam później. I y, ja uwielbiam te kolorowanki, myślę, że one są super na początek. Ja też od nich zaczynałam, tak jak już mówię. Y, I też Wam pokażę parę stron y, ze środka. Y, pokażę Wam właśnie z Tajemnego Ogrodu. Y, to są głównie takie właśnie wzory, na przykład roślinne, też jest tu parę mandal, parę takich dwustronnych. Są takie strony, w których musisz na przykład dokończyć y, rysowanie. Ja rysować nigdy nie, nie umiałam, nigdy nie lubiłam, więc nie robiłam nigdy tych zadań. Ale bardzo mnie cieszyły właśnie, y, cieszyła mnie bardzo <laughs> różnorodność y, tych wzorów i, i kolorowanek. Kolejnym moim jednym z ulubionych typów kolorowanek okazały się słowa <laughs> do kolorowania. Miałam taką kolorowankę z serii książek Rywalki i y, ona jest zrobiona tak jakby pół na pół y, pomiędzy cytatami z serii a jakimiś y, scenami. I tak jak mówiłam już, ja y, nie znoszę kolorować ludzi, dlatego ja zawsze omijałam po prostu te kolorowanki, gdzie, gdzie byli ludzie i kolorowałam sobie tylko te słowa. I yy, to mi się zadziwiająco mocno spodobało, aż sama jestem w szoku, ale yy, to był też zupełnie inny rodzaj jakby yy, kolorowania, bo była to dużo mniejsza przestrzeń niż yy, cała strona, takie pojedyncze literki.
No i jedną z najciekawszych kolorowanek w mojej kolekcji są wspomniane już przeze mnie kwerkle. I te kolorowanki, jak widać na okładce, działają na trochę innej zasadzie, bo zazwyczaj bierzemy sobie kolorowankę, wybieramy sobie kolory, jakie chcemy i kolorujemy. Kwerkle wyglądają w taki sposób, że na pierwszy rzut oka mamy po prostu plątaninę kółek i nie bardzo wiadomo, o co chodzi. Ale na początku mamy instrukcję, która y, poleca nam wybrać pięć kolorów lub pięć wzorów, których będziemy używać i po prostu kolorujemy po numerkach, yy, czyli wiecie, jedynki jednym odcieniem, dwójki innym odcieniem i tak dalej, i tak dalej. I yy, po skończeniu ujawnia nam się yy, jakiś obrazek. Ja miałam akurat kwerkle zwierzęta, dlatego to były same, same zwierzątka. Jak chcecie sobie ym, zaspoilerować, to na końcu macie ściągawkę, ym, co jest czym. I ja też bardzo lubiłam te strony, bo one były bardzo łatwe do wyrwania i ja bardzo dużo tych stron y, wyrwałam i dałam po prostu komuś w prezencie. Mam też na przykład y, taką kolorowankę kolorowy chill out i to jest coś, co mi zupełnie nie podpasowało, bo to są głównie takie bardzo powtarzalne y, wzorki, które y, w moim odczuciu były takie aż wręcz nudne do kolorowania. Ja jednak wolę, żeby coś się działo, ale y, fajne to jest właśnie na takie, wiecie, wychillowanie się i, i, i takie umożliwia bezmyślne trochę kolorowanie, że wiecie, sami sobie kolorujemy, a nie musimy y, skupiać się na tym, który kolor gdzie pójdzie, no nie? Mam też na przykład y, dwie kolorowanki poświęcone w całości kotom, y, więc y, takie rzeczy też są. Jeżeli y, jesteście kociarzami, to możecie sobie kupić kolorowankę z kotami. Mam też na przykład kolorowankę z Harry'ego Pottera, w której też praktycznie w ogóle nie kolorowałam, bo yy, no tak jak mówiłam, nie lubię kolorować ludzi i jakoś nie siadł mi zupełnie styl tej kolorowanki. Osobiście posiadam całą masę kolorowanek, tak jak mówiłam, które mi nie siadły i to jest ta większa kupka z tych, z tych dwóch, które Wam pokazałam. Więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to napiszcie mi komentarz, ja się bardzo chętnie albo wymienię za coś, albo yy, może oddam po prostu. Aczkolwiek, no mówię, większość z nich jest yy, na, napoczęta, powiedzmy, że kolorowałam na przykład jeden element i stwierdzałam, że to nie jest to i mi się nie podoba i ja nie chcę tego kolorować, no nie? Dlatego nie mogę też sprzedać, no bo yy, głupio tak sprzedawać yy, zaczętą kolorowankę. I yy, mam jeszcze jeden yy, tip. Jeżeli wasze kredki są na przykład yy, takie, że się bardzo, no nie wiem, czy kruszą, ale jak malujecie sobie oczy czasami i wam się cień tak osypuje pod powieką, no nie? To czasami tak kredki robią, że one pozostawiają na powierzchni taką warstwę, którą jeżeli przejedziecie po niej ręką, to robicie taką smugę.
I e, do tego można kupić sobie, wiecie, rękawiczkę taką, którą zakłada się na chyba te trzy palce albo te dwa palce i chroni właśnie tą część jakby y, dłoni przed rozcieraniem y, kredek. Ale ja zawsze korzystałam z papieru toaletowego, rozdzierałam go po prostu na takie pojedyncze warstwy i albo kładłam i yy, wiecie, potem jeździłam, albo montowałam go sobie tak, że wkładałam narożnik yy, pomiędzy mały palec a ten przedostatni, serdeczny chyba. Yy, I tak, wiecie, w taki sposób zginałam rękę, żeby yy, ten papier mi chronił tą część i to rzeczywiście działało i nie rozcierało mi kredek, a ładnie zbierało te okruszki, powiedzmy, ym, kredkowe. Dobra, i to chyba na tyle w dzisiejszym filmiku, więc ym, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.